Papatki. Hammer 6 do wieży kontroli lotów z zapytaniem o zezwolenie na kołowanie pas 36R.
Hammer 6, tu wieża, zezwalam na kołowanie do pasa 36R.
Zrozumiano.
Bravo 2 prosi o informację na temat, co planujecie.
Bum bum.
QRF jest wysyłany do waszej pozycji aktualnie.
Przyjęliśmy.
Bravo 2, tu Ninja 8-5, wchodzę w teren AO.
Przyjęliśmy.
Rozstawcie się tak, żebyście dużo widzieli, będę zrzucał ludzi na dachu. Fast in field.
Przyjęliśmy.
Hammer 6 do wieży kontroli lotów z zapytaniem o zezwolenie na start z pasa 36 Romeo.
Pas 36 Romeo, Hammer 6, zezwalam na start.
Hammer 6 do Bravo 2 z zapytaniem, czy na terenie Ronogradu, Ronograd City znajdują się jakiekolwiek wieże przeciwlotnicze?
Neguję jest, Ninja 8-5 neguje, jesteśmy tam Black Hawkiem, nic w nas nie strzela.
Zrozumiano. Hammer 6 dostępny w formie air supportu do wszelakich usług, dziękuję.
Ruch na południu miasta, proszę o identyfikację. Ruch na południu miasta.
Snajperzy.
Przyjąłem. Identyfikacja ruchu direct north east from główny compound.
Znowu my.
Hammer 6 do wieży kontroli lotów. Widzę niezidentyfikowany obiekt latający w formie samolotu.
Hammer 6 tu Ninja. Hammer 6, Ninja 8-5. Mamy dla ciebie kontakt 500 metrów od głównego compoundu na północ. Mały compound wroga z jednym pojazdem.
Konkretnie gdzie jest główny compound. Bardziej konkretna lokalizacja. A nie, nieważne, jednak widzę.
I see no effect on target.
Dobra, widzę całą okazałość tego compoundu w końcu.
Ninja 8-5 status. Hammer 6 status.
Zgłaszam. Status tego compoundu? Jeszcze jedna seria powinna wystarczyć.
Przyjął.
Mamy pojazd na kompaudzie.
Compound raczej zniszczony. Nie widzę nikogo więcej w środku.
Ninja 8-5, Hotel 6. Ninja 8-5, Hammer 6. Proszę o raport.
Odnośnie tego compoundu, wszystkie kontakty, które widziałem, zostały przeze mnie zdjęte. Większość serii poleciał w wóz, który nie wiem, dlaczego nie wybuchł. To było bardzo specyficzne. Nie widziałem nigdzie więcej tam jakichkolwiek targetów.
Compound na północy są czyste. Potwierdzam, good effect on target. Sprawdzam ruch na północ, 5, 20 metrów od głównego compoundu. Wytłumiona broń, strzały.
To znowu my.
Widzę jakieś osoby. A nie, nieważne, jednak nie widzę osób.
Uwaga, uwaga, brawo 2, brawo 2, sprawdzam ruch. Dach. Północny wschód. Od głównego compoundu. Jesteście ostrzeliwani?
Chyba nie.
Na dachu jest mój człowiek, ale to nie my strzeliliśmy.
Zajebiście.
Widzę wiele osób na compoundzie, jak kogoś widzieć, to zdjąć.
Hammer 6, ostrzelaj główny compound w Ronogradzie. Powtarzam, ostrzelaj główny compound w Ronogradzie.
Zrozumiano, biorę lepszy kąt. ETA około 15 sekund.
Wszystkie jednostki clear out. Wszystkie jednostki clear out. Hammer 6. Cancel my last.
Zgłasza. Powtórz?
Odwołuję atak.
Cholipka już, a już nawróciłem.
My tu sramy od siebie, czy zdążymy uciec, a ty odwołujesz atak, no.
Odwołuję atak, bo trzej moi ludzie nie umieją się wycofać. I stoją na środku jak debile.
Czekali na mnie.
Ninja 8-5 taking small arms wschód.
Uwaga na główny plac.
Ninja 8-5 katastrofa lotnicza. Mam, zostaliśmy zestrzeleni.
Przez kogo?
Small arms.
Zrozumiano.
Z strony fortu przez most nadciąga jeden trak i jeden Humvee.
Widzę ich, wyeliminować.
Samochodowcy.
Widzę ich.
Prosimy.
Robi się. Gdzie jest ten truck?
Dziękujemy bardzo.
Widać tego trucka jeszcze?
A nie zniszczyłeś go, bo my już go nie widzimy.
No jak właśnie też. Był i znikł, tyle powiem.
To prawdopodobnie tak się wykoleił czy coś.
Jest taka opcja.
Panowie QRS, jesteście w stanie podejść do mostu i zobaczyć, co się stało z trakiem?
A, widzę, spadł z mostu. Hammer 6 do HQ zgłasza. Most lekko dostał od pocisków, konkretnie. Parę lekkich wybuchów od pocisków z A10, dodatkowo lekkie podpalenie od traka, który naruszył lekko strukturę od dołu spadając. Wysyłanie większych pojazdów niewskazane.
Dziękujemy za twoje ostrzeżenie. Będziemy mieli to na uwadze.
Ninja 851 do wszystkich jednostek zostaliśmy ewakuowani spod wraku helikoptera. Aktualnie jesteśmy w budynku wysuniętym najbardziej na południe po stronie wschodniej. How copy? Bravo 2.
Bravo 2 przyjęliśmy.
Czy będziecie w stanie nam zabezpieczyć drogę wyjścia?
Będziemy w stanie, lecz musimy przeszukać jeszcze jeden budynek, w którym często przeciwnicy lubią się zatrzymywać na herbatkę.
Przyjął.
Potem idziemy od razu do was.
Przyjął.
Hammer 6 do wszystkich jednostek, które znajdują się w Ronogradzie. Przeleciał nad wami kolejny niezidentyfikowany przeze mnie samolot, rzucając jakąkolwiek skrzynkę, bombę. Ciężko stwierdzić, co to jest. Bo miejcie to na uwadze.
Przyjęliśmy.
Sonic, będziesz bazą?
Wiesz co? Mogę spróbować.
Dobra, git. Baza tu Ninja 851, proszę o medevac. How copy?
Baza, zrozumiano.
Witamy.
Super 6-3 w gotowości.
Nine line follows. Uwaga, miejsce ewakuacji.
Sharpen, jeszcze raz twój call sign, twojego pięknego medevaka.
Super 6-3.
Okej. Okej. Miejsce ewakuacji.
Stand by, stand by. Linia pierwsza. Budynek najbardziej wysunięty na południe, na wschodniej stronie Ronogradu. Nowe Ninja 851. 3 Charlie, 4 Alpha, 5 Lima, 6 Papa, 7 Charlie, 8 Alpha, 6 Brak. How copy? 6, 9.
Powtórz, jeszcze raz.
Al brak. Bro, nie rozpisuj sobie tego, tylko ci powiem po prostu, macie priorytetowego pacjenta na noszach, możliwy kontakt na miejscu, oznaczenie dymem i to jest nasz żołnierz i brak skażenia.
Zrozumiano. Sharpen, jeszcze raz twój call sign.
Jaki jest callsign drużyny na ziemi?
Sharpen, jeszcze raz twój call sign.
Super 6-3.
Baza do Super 6-3, zgłoś.
Zgłaszam się.
Masz zezwolenie na rozruszenie silników oraz start. Na razie start, no. Na razie start i staraj się lecieć mniej więcej w stronę Ronogradu. Krąż na razie nad Ronogradem.
Przyjął. Super 6-3 w powietrzu.
Baza do Bravo 2, Bravo 1, przepraszam.
Baza do Bravo 1.
Bravo 1 nie żyje. November, Ninja 851, zgłaszam się.
Ninja 851. Podaj jeszcze raz miejsce waszej ewakuacji.
Południe Ronogradu, miejsce oznaczone czerwonym dymem.
Południe Ronogradu. Super 6, baza do Super 6-3, zgłoś.
Super 6-3 zgłasza się.
W jakim stadium rozruszenia silników i w drodze, w którym momencie jesteś?
Około 500 metrów od południa Ronogradu.
Powtórz?
500 metrów od południa Ronogradu około.
Okej, masz misję ewakuować drużynę, której helikopter się rozbił, masz tam ważną osobę, która jest na noszach. Południe Ronogradu, miejsce będzie oznaczone czerwonym dymem lub dymem.
Baza, zmiana priorytetu na pilny, miejsce oznaczone czerwonym dymem.
Target spot.
Potrzebujemy... Okej, ewakuacja na miejsce. Strzelcy wyborowi, obstawiacie Fast Exfil.
Przyjęliśmy, robimy to obecnie.
Medevac, you clear.
Copy.
Baza to Super 6-3.
Tak?
Twoje miejsce lądowania jest już wyznaczone, jest to lądowisko awaryjne Alfa 4.
Przyjął.
Drużyna wyborowa zmienia pozycję.
Co to za strzały wytłumione? Środek Ronogradu.
To my, to my.
My.
Zrozumiano.
No. Ninja 851 baza, zgłoś.
Super 6-3 do bazy, wylądowałem na lądowisku.
Baza zgłasza. Baza do Ninja 851.
Przechodzimy do kolejnego zabezpieczenia głównego compoundu. Prosimy o ewakuację One Time Little Bird.
Zrozumiano. Pierdolę, to ja ląduję dziesiątką. Hammer 6 niedyspozycyjny. Wracam na bazę w celu uzupełnienia paliwa.
Przyjąłem Hammer 6.
A, czyli jako drugi to chuj, to jednak Hammer 6 wraca. Bo dobra, Sharpen. Będziesz leciał tym Little Birdem, czy ja mam lądować i lecieć Little Birdem specjalnie?
Ja polecę.
Pakuj się do Little Birda. Hammer 6, po dłuższej analizie okazało się, że jednak mam jeszcze wystarczającą ilość paliwa. Będę dalej krążył nad Ronogradem. Baza do Ninja 851.
Inaczej, baza do grupy, która się rozbiła Black Hawkiem w środku Ronogradu.
SSR, zgłaszamy się. Przepraszam, nie słyszę, bo gość do mnie mówi.
Zrozumiano. Potrzebujecie dalej tej ewakuacji w postaci jednego Little Birda, gdzie konkretnie?
Check, stand by. We are getting there.
Zrozumiano. Baza do Super 6-4. Zgłoś.
Super 6-4 zgłasza się.
Masz rozkaz odpalenia, rozpalania? Nie. Rozruszania silników.
Grzeje patelnię.
Zrozumiano.
Silniki włączone.
Alfa 2 jest down.
Oczekuj. Powtórz, Alfa 2?
Alfa 2 jest down.
Zrozumiano.
KIA.
Hammer 6 do jednostek w Ronogradzie. Widzę niezidentyfikowanego Humveeka. Raczej wrogi w środku Ronogradu. Konkretnie jest on na zachód od Ronogradu. Znaczy
Hammer 6 ma zezwolenie na ostrzał.
Zrozumiano. Hammer 6 do jednostek w polu. Raczej Hammer jest zastrzelony. Możecie się upewnić, patrząc na zwłoki, sprawdzając puls, coś takiego.
Przyjął.
Hammer 6 do HQ. Zgłoś.
HQ się zgłasza.
Odnośnie tego mostu. Jest on lekko naderwany, ale skoro ich Humvee i Hammer przejechał, to nasz raczej też przejedzie. Aktualizacja informacji, dziękuję.
Przyjąłem. Hammer 6, Alfa 1, zgłoś się.
Hammer 6 do Alfa 1 zgłasza.
Jesteś naszym overwatchem aktualnie.
Zrozumiano, gdzie jesteście?
Dach budynku, małego budynku, direct north, 100 metrów od compoundu.
Dach? Jeszcze raz?
Dach, budynek trzypiętrowy, 100 metrów na północ od głównego compoundu.
Widzę was.
Przyjąłem. Alfa 1 baza.
Baza do Alfa 1 zgłasza.
Status ewakuacji.
Rozruszone silniki, czekamy na wasze informacje odnośnie miejsca ewakuacji.
Okej. Będziemy gotowi.
No to jeszcze raz, miejsce ewakuacji.
Nasza aktualna pozycja.
Zrozumiano.
Budynek na północ 100 metrów od kompoundu głównego w Ronogradzie.
Baza to Super 6-4.
6-4 zgłasza się.
Masz nową misję, masz Little Birdem polecieć do Ronogradu, konkretnie na 100 metrów na północ od compoundu. Masz budynek, który ma połowicznie zawalony dach.
Super 6-4 do wszystkich jednostek jest nad Ronogradem i mam visual na naszych jednostkach.
Alfa 1 przyjąłem, schodzimy w dół, zejdziemy sobie do poziomu 0, złapiemy ciało naszego przyjaciela i możemy się spotkać przy wjeździe do tunelu.
Hammer 6 do bazy z zapytaniem o lądowanie na lądowisku 36L. Baza do Hammer 6, zgłaszam! Masz zezwolenie na lądowanie na pasie 36R. L, przepraszam. Dlaczego uwielbiam być na radiu? Podpunkt numer 1. Mogę sam do siebie odpowiadać i udawać, że mam przyjaciół.